Adam Żak po zremisowanym dzisiaj starciu ze Stalą Brzeg dwa do dwóch, no dwie bramki na twoim koncie, ale zgaduję, że one smakowałyby zupełnie inaczej, gdybyśmy dopisali plus trzy, a nie plus jeden.
No to na pewno, ale troszeczkę, troszeczkę ten mecz zrobił się taki szalony w drugiej połowie, a przez to, że dostaliśmy czerwoną bramkę, wyrównaliśmy, strzeliliśmy potem na dwa jeden. Szkoda, że nie dotrzymaliśmy tego, bo, bo mogłoby to smakować naprawdę dobrze.
Jeżeli chodzi o przebieg tego spotkania, no w sześćdziesiątej czwartej minucie dostajemy czerwoną kartkę, przegrywamy zero do jednego, no i wydawało się, że nasza, nasza sytuacja jest arcytrudna, ale pokazaliście ten podleski charakter.
Tak, na pewno, na pewno drużyna w drugiej połowie wyszła bardziej zdeterminowana, e, zupełnie inna niż w pierwszej połowie i, i to pokazało właśnie ten charakter.
No ta pierwsza połowa słaba, nie ma co ukrywać, no nie stworzyliśmy sobie chyba żadnej klarownej sytuacji. Po przerwie zupełnie odmieniona Podlesianka, no i dominowaliśmy w tej drugiej odsłonie.
Tak, ale na pewno trzeba brać poprawkę, trzeba przemyśleć tą pierwszą połowę, bo, bo na pewno nie możemy wychodzić w ten sposób, e, tracić bramki i potem gonić w, no, w tak ważnym meczu, bo te trzy punkty, e, no powiem tak, każdy punkt się liczy, ale te trzy punkty były bardzo ważne, bo wtedy byśmy się zbliżyli do e, większości rywali. Tak to jeszcze musimy e, wygrać te mecze wszystkie, e, bo jest trochę trudniej, bo mamy, tracimy więcej punktów. Bardzo szkoda, szkoda, bo, bo jakby no, przed meczem sobie dopisaliśmy te trzy punkty i ta pierwsza połowa nas pewnie zweryfikowała w jakiś sposób.
No dzisiaj nie ma co ukrywać, że wszyscy liczyliśmy na więcej. Z drugiej strony, tak jak mówisz, ten jeden punkt może okazać się na wagę złota, jeżeli wygramy na przykład kolejne spotkania.
Tak, przed nami, przed nami taki tydzień, gdzie, gdzie gramy trzy mecze i to może zaważyć albo w jedną, albo w drugą stronę. No, miejmy nadzieję, wierzmy w to, że to przeważy w tą dobrą e, stronę i, no i będzie, że będzie dobrze po tym tygodniu.
No i możemy zadeklarować kibicom, że Podlesianka jeszcze się nie poddała.
Dopóki są szanse, to będziemy walczyć na pewno.